Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną Ospanno, siemano stary.
Siema byku, co tam? Siema widzowie.
Dobrze, a u ciebie co tam, wszystko gra?
Siedzę w samochodzie, zaraz będziemy palić gumy.
No i pięknie, jest dzisiaj oczywiście ze mną Gęsio, siema Maciek.
A ja?
I
Siemaneczko,
<laughs>
gościnnie jest z Maćkiem jeszcze Julia Żugaj.
ziomeczki! Julia?
Hejka!
<laughs> Siemano, dobra, moi drodzy, dzisiaj mamy Drift Challenge, dzisiaj będziemy driftować, będziemy oczywiście robić sobie zawody. Kto wygrywa, ten dostaje całusa do Spano standardowo, także jeśli wam się spodoba,
Ale nie, stary, ja...
Nie, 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 nie,
zostawcie...
Koniec z całowaniem się w dupę.
nie. Jeżeli wygra, zróbmy tak, <laughs> właśnie zróbmy tak.
No.
Jeżeli wygra ktokolwiek poza Ospano, to Ospano musi pocałować się w dupę.
<laughs> Dobra, myślę, że to jest dobra myśl.
<laughs> Nie, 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 nie.
Moi drodzy, jeśli wam się podoba i chcecie więcej, 15 tysięcy łap w górę. I co chłopaki, gotowi? Musimy, ej, serio driftować na tej mapie, nie? Więc liczy się
Stary,
Elegancko.
szybkość i liczy się precyzja, także kto mówi start? Ja jestem podekscytowany, chcę jechać.
Start!
To już?
Kurwa.
<laughs> Nie no chłopaki.
Nie, <laughs> no co jest? Jedziemy?
W ogóle mamy stuningowane fury, ja mam Mercedesika, tutaj Maciek ma różową betę, a Ospanno ma zielonego Nissana, także pięknie.
Co jest? Julka musi powiedzieć start.
Mam odliczać?
Tak, masz odliczać.
Tak.
Dobra, uwaga.
No.
3, 2, 1, start!
Let's go! Aha, bo macie opóźnienie. Dobra, suck my dick. Easy game.
Ty patrz, patrz jak on poleciał, stary.
Ej, ale to musicie lecieć bokiem, pamiętajcie o tym, kurczę, kto dojedzie do końca, ten wygrywa, ale kurde tu...
What the fuck?
<laughs>
No, nara Maciek!
No!
Nara Maciek!
Jak zginąć? Jak zginąć?
Ja nie wiem, stary, ja driftuję, nie?
Stary, nie da się zginąć!
Ja poleciałem, stary!
Nigdy.
O, mam was, no to dobra, to poczekam na was na moście, chłopaki.
Mój ziomal wypadł, stary! Mój ziomal wypadł
O.
A ja se lecę bokiem, nie?
z tego.
Ja se lecę bokiem, pięknie.
Dobra, dobra, to
Czekaj, niech pomyślę.
Dobra, zaczynacie od góry w takim razie. Słuchajcie, tepamy się do góry, jeśli przegramy. Ja jadę dalej, no bo w sumie nie spadłem jeszcze, więc...
jak tam było?
Ty, Ospanno, jak ty, skąd ty się tu wziąłeś, stary?
Stary, czekałem na ciebie.
Co?
<laughs>
Co?
Jak on to zrobił?
Nie wolno się do mnie tepać.
Tepnął się cheater! On ma stary jakieś tepanie.
Dobra, Maciek, to tepnij się do mnie też.
Nie, nie tepłem się, ale ja nie spadłem, ja nie spadłem tak na dół strasznie, nie?
A ja nie wiem nawet jak. A, dobra, spokojnie, spokojnie, jest wyścig to wyścig, ja zaraz ten.
Aha.
O no! Ja zaraz do was dojadę. Easy game.
Zaraz zostaniesz sausa, stary. O kurde, ja lecę. Moi drodzy, wybaczcie w ogóle...
Ej, ale twoje auto fajnie leci.
Zarąbiście leci, ma w ogóle dźwięk Monster Trucka, o nie. Moi drodzy, ogólnie nie potrafimy driftować, także nie krzyczcie w
O, no, znowu wypadnę! What the fuck?
Patrz jak lecę, jak lecę, jak lecę!
komentarzach. O kurde. Znowu jestem, kurczę, ten...
A kurde!
Poza serwerem chyba, nie wiem. O nie, jestem, dobra, dołączyłem z powrotem.
Kaluch?
Moi drodzy, mam jakieś problemy z connectingiem dzisiaj. Dobra, chłopaki, ja myślę, że tak, że...
Jezu, Maciek.
Ja was tutaj deklasuję w tym momencie, więc możecie się tepnąć do mnie, nie? Zaczniemy to jeszcze
A nawet
Ale jak się
raz.
nie.
da się tepnąć?
Tu...
A da się
Tak,
No.
tepnąć?
przez tradera, przez M możesz się tepnąć do mnie. Jedźcie w takim razie, panie przodem. <laughs>
<laughs>
Elegancko. Ja znowu polecę pierwszy i znowu wypadnę, więc dziękuję bardzo.
No stary, teraz dam
Trzeba jechać
O nie, nie chcę
radę.
chłopie 2 na godzinę.
rady. Ej, ale musimy na jedną zrobić mapkę, którą będziemy lecieć bokiem wspólnie, w sensie tak, że wiecie, że synchro będzie.
O nie!
Patrz!
<laughs> O, lecą!
Ale to jest jazda, wow!
Okej, luzik. What the fuck?
<laughs>
Gościu, jadę po ścianie.
Widzę właśnie, ale...
Jak wam się to udaje
O,
Patrz, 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 patrz,
zrobić?
no musisz kontrolować, stary.
patrz, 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 ale wjechałem! Widziałeś, Kali?
Ja jestem jakiś beznadziejny w to, halo!
Widzę, stary. No widzę, a ja nie, ja... O!
Utknąłem w piasku! Halo!
Czekaj, stary, bo ja tu gonię Ospanego, bo mi ucieka. <laughs> Tam...
Chłopie, to jest ciężko.
Julia, czemu się mnie śmiejesz, a mnie nie wspierasz? Co jest?
Nie wytrzymuj.
Co jest?
Aaaa, ale wykrętówka!
Widzę.
Co tam się dzieje?
Lika
Nie, co jest, stary,
Ja zaraz
skaner tam leci.
do wody wpadłem, stary.
znowu wypadnę! Wy macie lepsze auto, ja nie wierzę w to.
<gasps> Wygrałeś! Ospano wygrał, ty. <laughs>
To jest koniec!
Co ty gadasz? Ospano wygrał?
To był koniec, no.
Chłopie, wygrałem to, cześć, mamy.
Ale tylko dlatego, chłopaki, że wiecie, no, że ja wam się dałem tepnąć, no bo tak naprawdę wygrałbym ja. Dobra, chłopaki, no to w takim razie runda pierwsza za nami.
Dobra, śmigam.
Lecimy na mapę na Nocha. To jest kolejna mapa, na którą was zapraszam. Poszukajcie jej sobie. <laughs> O, pięknie.
<laughs>
Wiedziałem, że to się tak skończy. Ej, bo się ruszyć nie mogę.
Kurde, ja też jestem zblokowany.
Nawet gazu nie mogę dodać.
O nie! Wait, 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 spokojnie, spokojnie, ja to naprawię.
Maciek, ty jesteś pierwszy, ty powinieneś się ruszyć pierwszy.
Stary, no rusie.
Gdzie, stary?
Gęś, no. <laughs> Gęś, to co jest z tobą?
Ja jestem na samej górze.
No to weź się rusz właśnie, ty.
No nie mogę, ja wciskam gaz, on w ogóle nie jedzie,
Nie, stary, bo
To
stary.
moje opony przebijają mi stare tekstury już.
słuchaj. To te... Ej, bo ja jestem tak do ziemi przyłożony, że nie mogę nawet, nie? Przez chwilę <laughs> skręcać nie mogę kołami, kurde.
<laughs> Ja też.
Ej, dobra chłopaki, to ja idę z powrotem na lookout, a wy jakoś sobie poradźcie.
No. O, wstałem, trochę zawieszenie mi wstało lekko, ale...
Daliście radę?
<laughs>
<laughs>
Wciąłeś się do środka zaraz.
Ja też tak robię, czekaj.
O, jest, jestem.
O, coś się dzieje.
A jak pospamuję?
Elegansior, teraz ktoś musi z was pojechać.
O!
O, dobra, jest.
Maciek, zejdź ze mnie, ty wie.
Stary, jak? Dobra, czekaj.
A najgorsze jest to, że ja nie mogę jechać.
Co jest, jak to?
Dobra, wait, lecę tu.
Ej, mi silnik zgasł, stary, nie mogę jechać.
Ej. <laughs> Mnie też zgasł, stary.
Ej, bez kitu mi też silnik zgasł, co jest?
Co jest? Dobra, włączcie sobie godmoda samochodowego. I ustawmy się, ale tak w miarę, żeby każdy miał miejsce, nie? <laughs> Tu będzie się działo na tej mapie.
Ja jestem na pole position. Ja jestem na pole position, my friend.
<laughs> Nie no, stary, ma być równo, tu jeszcze się Ospano zmieści do środka.
Aha, to tak mamy startować?
<laughs> Tak.
Wszyscy ściśnięci? To jest dobry pomysł?
Chłopie, jadę, czekaj, sorry.
Ja myślę, że dobry.
No to, a musiałeś wziąć auto 100 razy większe niż wszystkie.
Dobra, Julka, musisz
Ej, co jest?
No dobra, jedziemy.
odliczyć.
No.
Julka, musisz odliczać. Liczysz?
3, 2, 1, start.
Ja was zajeżdżam!
Juuu! Jadę!
No!
No gość!
On jedzie! Ty patrz, jak Maciek
Dobra, jestem na trzeciej
Proste, tak proste.
odrobił, stary.
pozycji. <laughs> Jezus, jak tu ciasno, co jest?
<laughs> Elegancko, elegancko.
No nie da...
To jest za wąskie gówno, stary.
Gdzie się jedzie? Gdzie mam jechać? W dół? W dół jadę, nie? O nie!
W dół, no.
O, to jest szansa dla mnie.
Dobra, to jest tak ciasno, że nigdy mnie nie wyprzedzicie.
O!
Kurde, na zakręt.
Luźno. Co jest?
Maciek!
O nie! Nie rób tego, stary!
Nie, stary!
<laughs> Co się tu dzieje?
O nie! O dobra, zblokowaliście się,
Ej,
Ej, Ospano, coś ty zrobił?
wygram to. Elegancko.
pchaj mnie, pchaj mnie, Kaluch, pchaj mnie!
<laughs> Coś ty zrobił, gościu.
O, Spano, stary, wygrałeś mi grę.
Dobra, jedź, go.
Co się stało?
Jadę tyłem, stary, jadę tyłem.
No daj się wyprzedzić za to, pomogłem ci, stary, no.
Dobra, masz.
Uciekaj stąd. <laughs>
O, stary, co jest? No, wyprzedzaj mnie!
Ta mapa jest jakaś posrana, ja też jadę tyłem.
Dobra, mam. Mam. To
<laughs>
Bez kitu.
teraz Maćka muszę gonić, dobra, idzie.
Kaluch w ogóle po suficie jechał.
Co tu się dzieje, gościu?
Ale dym się, kurde, ale ładnie, ładnie tutaj.
Ej, chłopaki.
Jak w Tatrach.
Ja tylko patrzę, czy mnie nie dogoniliście. O, zawrócę tu.
Ja się znowu zblokowałem, kurde.
O nie, o nie, o nie, żółty kolega! O nie, żółty kolega, o nie, nie, spanikowałem! O nie! Co to jest?
I <laughs> jak spanikował, że aż do dachu wylądował.
<laughs> Dobra, spokojnie, dogonię go jeszcze.
<laughs> Dobra, ja jadę.
Grunt, żeby Ospanno całował się w tyłek.
Ale tu jest ale ta mapka jest piękna, nie? No.
Ja was w ogóle nie widzę. <laughs>
<laughs> Bo ty, stary, wiesz, ty przyspałeś na starcie, nie?
O, widzę zderzaki, co nie? I prawie wypadłem.
Ja lecę. Ale to jest, moi drodzy, śmieszne, to jest zabawne.
Ja tu jadę 2 na godzinę, bez kitu, nie? To dobra, muszę zmienić.
Ja w ogóle, moi drodzy, wybaczcie, że tak kaleczę te drifty, ale moi koledzy kaleczą jeszcze bardziej, więc <laughs> chociaż tyle.
Nie no, co ty.
Stary, ja po prostu uprawiam sztukę.
<laughs> Właśnie widzę, a spróbujcie na pierwszej osobówce sobie jechać.
Ja nie kaleczę.
<gasps> O nie.
Stary, ja to moje auto nie jest w stanie ustać w pionie. Ono jak ja klikam do przodu, ono jedzie w bok, stary.
Co jest? Co jest z moim autem? Popchnij mnie, stary.
O, co jest?
Proszę cię.
Elegancko! O nie!
Ej, wypadłem, stary.
Proszę cię, popchnij mnie, stary.
<laughs> Elo!
Nara, Karol!
Popchnijcie mnie.
No, moi koledzy radzą sobie gorzej.
Ej, co jest?
O, też mam ten problem!
Zablokowałem się. <laughs>
Co jest? O, jest, gitara, dobra.
Nie, ja przeklejam auto.
Moi koledzy radzą sobie gitą.
O nie, co jest ze mną? O, dobra, mam.
Maciek, pan stary! Ej, wypadłem, stary, wypadłem, co jest?
Koledzy mi odskoczyli.
<laughs> Co?
<laughs> Widzę go.
Co ty gadasz?
Widzę go.
Ej, dobra, jestem pierwszy, mi to pasuje ogólnie, nie narzekam.
Zaraz cię łapię. No to dostajesz całusa, stary.
Nie, a teraz już daję radę to.
Ale ładna mapka, podoba mi się. Moi drodzy, czujemy się w tym momencie jak nie w GTA, nie?
O kur...
Jesteśmy w ogóle
No,
No, czuję
jak...
Pano jest pierwszy.
się, stary, jak...
W sensie przed tobą.
O, jesteśmy wszyscy niedaleko, więc to jest dobry, dobry znak.
On ma taki handling.
No, te samochody w ogóle, te serwery mają, moi drodzy, tak pozmieniane handlingi, że ciężko jest. Ale...
Maciek...
O, Pano, walnij mnie proszę!
Dobra!
O! O jest, elegancko!
Odejdź! No nie! No nie, znowu się zaciąłem w ten sposób.
O nie!
Nie, no kurde.
Widziałeś to? Widzieliście, co się stało z moim autem?
Jazda!
Hej, no nie podoba mi się to, jakieś bug mapy, nie? Przez to już bym był pierwszy.
Bez kitu to jest... O, Pano!
Kurde, no. Dobra, mam.
Stary.
Co wy tam robicie, koledzy?
Wepchałem go.
Stary, ale to jest gówno, stary, przejadę cię.
Dobra, nie przejedziesz mnie, stary. Ta mapa jest okropna po prostu.
<laughs> Jest straszne, no.
Maciek.
Co jest, typie?
<laughs> Widzę was.
O kurde, o nie, nie, tylko nie na te bramki.
Co się tu dzieje?
Najgorsza jest zdatność tych bramek, się na nich zbugować.
Kurde, no.
Te bramki są tak zbugowane, że jest masakra.
Ja... Jest tragedia, naprawdę, no.
Ja na zakrętach zwalniam do 2 na godzinę, bez kitu.
Ale się spociłem na tej...
<laughs> To niezły drift, chłopaki.
Tak, jest, jest!
Kurde, wyprzedził mnie.
Ospanno pierwszy?
Ale jest szansa, że się zbuguję zaraz na bramkach, bo tak jechał, powiem...
Ty się zbuguję, no to jestem profesjonalnym drifter, chłopie, jechałem w Titanicu.
<laughs> Dobra, widzę Maćka.
To niedobrze, stary, że mnie widzisz, bo nie wyprzedzisz, jak mnie
Ej, bo ja jadę
O, ale pięknie wchodzę w zakręty teraz, stary.
widzisz, bardzo źle.
O kurde, jak się rozumiem z
Ej,
O nie, o nie, proszę.
samochodem.
ja mam tak rozwalone auto, że chłopie...
Ja. <laughs>
<laughs> Zostaw mnie, zostaw mnie, o nie, typie.
Jest!
Jest, dobra.
Kurde, Ospanno, zatrzymaj go, co jest?
<laughs> Wyjazd, gościu.
Co ty tak szybko jedziesz, stary?
<laughs> No bo on ma stary jakieś posrane auto.
Co jest?
<laughs> Ja mam Monster Trucka, stary.
Ty, chciałem spróbować... Teraz spróbować jego handlingu, chłopie.
Ale lecę teraz, nie?
Ej, no te znaki są niezniszczalne.
Ej, a jak ta mapa nie ma końca?
Kumasz, że... No i fajnie.
O, tu jest meta, chłopaki? Nie.
No to fajnie.
Kurde. Nie, <laughs> tu nie ma mety.
Ej, ta mapa...
Ej, jestem zablokowany, ej, jestem w poprzek drogi. A droga jest taka, że się nie mieszczę, nie mogę wykręcić tego.
<laughs>
Kumasz to?
Śmieszne to jest. Ej, kurde, ale... Ja nie wiem, czy ta
Długa jest.
Okej, udało się.
mapa się nie zapętla, chłopaki, jak wy myślicie?
Nie, to jest koniec. A nie, może tak? Kurde, nie wiem, stary.
Bo ja mam wrażenie... Jest!
Jest koniec?
Tak jest, moi drodzy. Zwycięstwo.
No to fajnie, że byłem przez 5 godzin zblokowany na
Jest.
I drugie miejsce Ospanno.
jednym tym.
Jadę.
Ej, czy ja zawsze jestem ostatni? O co chodzi?
<laughs> I Maciek trzeci.
No i dobra, i nie obchodzi mnie to.
Maciek, przenosimy się, moi drodzy przyjaciele, na kolejną mapkę, która się nazywa YZ. Zapraszam. Dobra brygada, gotowi? Ospanno, widzę, rodzinnego kombika sobie wziął.
Dawaj, elegancko.
Słuchajcie, robimy tutaj trzy okrążenia, tak jak leci tor, po prostu. Trzy okrążenia, wygrywa osoba, która pierwsza przejedzie linię mety. Julka?
Julka, liczysz?
No, uwaga, start!
No co? Nie było liczenia!
O! O kurde. Chłopaki, jak pojechali do przodu, co wy robicie? Czemu tamtędy?
O!
No i znowu wypadłem. I dobra, okej,
Maciej ostatni jak
I ma...
ja się skupię na tym, żeby was rozwalić, a nie na tym,
Ej, co jest?
<laughs>
żeby...
To nie tam, typie, tutaj!
Ej, co?
<laughs>
Którędy mamy jechać?
Tu! O kurde! Prawie przewaliłem w typa.
Tędy, goście. Ej, musimy sobie zrobić testowe okrążenie, bo wy nie umiecie. Patrzcie, najpierw tutorial. Chodźcie za mną.
No.
Spoko, jadę takim gniotem.
Jedziemy sobie tak, tutaj jedziemy tak.
Jedziemy za nim, on robi nam szkołę driftu.
Ja chcę zobaczyć, jak driftujecie, tak, no.
Bo jest ekspertem od driftu, kolega.
<laughs> Kolega umie te drifty, nie?
<laughs> Dokładnie.
Dawajcie tu. I teraz jest zakręt, patrzcie, ja robię taki piękny. O. <laughs> Maciek prawie. <laughs>
Dobra, easy, wyszło.
Dobra. I teraz jest druga strona i dopiero tutaj wlatujemy, nie? Na linię startu. <laughs> Dobrze, kolegowie, prawie.
Elegancior.
Elegancior i tu do końca.
Elegancior, stary.
I tu mamy ostry zakręt i dopiero wlatujemy na linię startu, nie? Tak ta trasa powinna wyglądać.
Ja przekminiłeś tę trasę, powiem ci, gościu.
No, teraz ja mówię. 3, 2, 1, start.
Ej, mam trochę uszkodzone auto ogólnie.
Juhu! Wykrętówka!
<laughs> Założę się o 100 zł, że zapomnieliście już, jak jest układ tej trasy.
O nie! O nie!
O kurde.
Znowu jestem na piasku.
Pa, co robi? Ospanno walczy o całusa, nie?
Dobra, wiecie co? Mam to gdzieś.
O, stary! Ale dobrze to nam wyszło teraz.
<laughs> Hej, Maciek, co ty robisz?
<laughs> O, Maciek!
Nie rób tak, stary.
<laughs> Co? Nic nie zrobiłem.
<laughs> No dobra, w sumie. <laughs> Niech ci będzie, stary.
Bez kitu jaki cheater. Ale dobra, dzięki temu was dogoniłem.
No, kurde, pierwsze okrążenie za nami, jedziemy trzy. <laughs>
<laughs> Jakie gówno, dzięki, stary.
Dzięki, gościu. Ej, typy.
Jedziesz, stary, jedziemy!
No nie.
Wygramy! Ospanno musi przegrać za wszelką cenę, stary.
Maciek wygrywa. A czemu? Aha, bo on jak przegra, faktycznie.
Proste, pierwszy wygrany wyścig.
Ej, stary, ty musisz teraz zatrzymać to pierwsze miejsce, typie. Nie!
Czekaj!
Mara, wariaty.
Nie!
Spokojnie, spokojnie, stary.
Przeskoczyłem na drugą stronę.
Zwolnił, co za typ? Jak się kmini.
<laughs> O nie.
Juhu!
O nie, typie,
Stary, no stary, musimy jechać.
Rada!
No czekaj, mam pomysł.
No to... <laughs> Dobra, stary,
Czemu jedziecie, stary, tędy w ogóle? To jest chore.
to ty zrób tak.
To jest chore.
Kurde.
Jestem pierwszy.
Jest pierwszy, stary, elegancko.
Ankalucha wyrzuciłem z trasy, nice.
Dobra, drugie okrążenie. Maciek, mijaj go.
Jakie drugie, stary? Pan jak ja tu lecę, Maćka minąłem, stary, driftem, ty.
<laughs>
Maciek, postaraj się bardziej, wariacie.
Ospanno, ty musisz, stary, być ostatni, nie?
Ale czemu ty tak tutaj skróciłeś tą pustynię?
O czym ty mówisz, stary? Ja jechałem
<laughs>
Nic nie skrócił, ja widziałem, że nie skracał nic, widziałem.
legitnie. <laughs> Ja ten jest skracam, pa jak lecę sobie.
Patrz, Kaluch.
<laughs>
Robię trzecie okrążenie, stary. Yeah!
<laughs> Moi drodzy, moi koledzy nie potrafią się bawić. I dlatego
<laughs> Nie potrafię się bawić, ty! <laughs>
przechodzimy z mapki torowej na mapkę, która nazywa się My i Agnase. Miagase, chłopaki. To jest ostatnia mapka na dzisiaj.
No ale stary, no ale ktoś musi zwyciężyć, a ja już właśnie dojeżdżam do mety.
No to wygra...
Wygrałem!
Dobra, ty, ja drugi, Ospanno trzeci. Mamy to.
Yeah! <laughs> Wygrałem!
<laughs> Zapraszam na
Super, dzięki.
Elegancko.
mapkę Miyagase. I to jest ostatnia mapka dzisiaj.
Ej, tutaj jak Ej, czekajcie!
Ej, dobra.
Chodźcie tu, chodźcie tu, wyczaiłem opcję.
Co?
Ja wiem, tutaj
Co?
Jak
time to race race, stary.
O kurde, włączyłem to.
<laughs> Goście, co wy robicie?
<laughs> Włączyłem to, a dalej nie mam mapy.
A macie tę mapę?
Nie, ja nie mam.
Mamy, stary.
Jedźcie, będę jechał za wami.
<laughs> Dobra. Dawaj, Ospek, 3-4 start, kto wygra?
A dobra, jedziemy, chłopie, dawaj.
Już to widzę, jak Maciek będzie jechał, zaraz wypadnę.
Ja nie mam mapy, bez kitu.
No typie!
To nie ja.
O nie, za szybko
O kurde, to jest time
<laughs>
pojechaliście.
trial, nie?
O nie, gdzie ja jestem?
<laughs> Jezu, jaki ten samochód jest beznadziejny.
Ej, to...
Ja nie wiem, gdzie ja jadę, ludzie.
Tobie twój się nie ślizga, Kalu.
Ogarniacie to?
O kurde, jak to się nie ślizgasz?
Tu nie skręca. O jest, załadowała mi się! Sukces!
O nie?
A, jak cię wywrócił, stary.
Dobra. Tu jest meta! Tu jest koniec.
Co? Nie.
To jest checkpoint.
To był koniec?
Co?
<laughs> Maciek, czemu ty
Nie,
To jest koniec.
nawet na takiej mapce jesteś ostatni? Dobra, chłopaki, powtórka.
jedziemy.
Stary, mapy nie miałem.
Miyagasy jeszcze raz.
I teraz mam mapę, kurde.
3, 2, 1, start.
Start,
Maciek, no
O nie, czekajcie, bo ja mam 5, 4,
dobra.
jedź!
3, 2, 1. Czekaj, bo ja kliknąłem E.
Start, wariacie!
Wypadłem, stop!
What the...
Stop! <laughs> Ja się nie bawię jeszcze raz.
Stary, nie ma stop.
Stop!
Nie ma stop.
Stop! Ej, to czemu ja hamowałem, stary, weź.
Dobra, dobra, start. Nie, no typie, no nie my mamy wygrać.
Nie, stop! Teraz... Ja nie mogę,
Stary,
<laughs>
stary, nie mogę, no.
weź, nie bądź taki. Zatrzymaj się.
Mama mi nie pozwoliła.
Trzymaj się, Ospanno.
A to już jest koniec. Dobra, jednak.
No to moi drodzy.
Juhu, wygrałem! <laughs> Maciek.
To dostaje tego historycznego całusa? A nikt, bo Ospanno w sumie nie przegrał, więc moi drodzy, to by było na tyle. Jakie piękne Los Santos na dole, ja tam skaczę, nie wiem jak wy. Jeśli wam się podobało, zostawcie mnóstwo łap w górę.
Let's go!
Kolejny odcinek będzie, jeśli będzie tutaj 15 tysięcy łap w górę. Dzięki chłopaki za dzisiaj. Mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się ponownie.
No, dzięki mordo. Pozdro.
Elegancior.
Wpadnijcie na kanały chłopaków i co? Do następnego. Umieramy. O nie.
Yo, yo, wariaty, yeah!